Cześć.
Czyli tu.
Tu, zapraszam was. O, tak, tu? Robert. Cześć, Sebastian. Robert. Póki jest taka okazja, to zapraszam jeszcze, aby poczęstować się winem do wyboru białe i czerwone. Witam. Za chwilę odbędzie się mój wieczór autorski, miniatury, którego treść obejmuje prezentację muzyczną w wykonaniu Jagody Szydłowskiej, jak również moje utwory literackie, poetyckie, konkretnie miniatury. Zapraszam wszystkich. Mam nadzieję, że zarówno goście, jak i my, wykonawcy, będziemy się świetnie bawili.
Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa w Piwnicy Pod Baranami. Bardzo dziękujemy, że zechcieli Państwo przybyć tutaj i spędzić wieczór z nami i z poezją. Ja nazywam się Magdalena Chojnacka-Greslé i mam przyjemność i zaszczyt ten wieczór wraz z Robertem poprowadzić. Dzisiejszy wieczór jest okazją do zapoznania Państwa z nowym tomikiem, najnowszym tomikiem Roberta Baranowskiego pod tytułem Miniatury. Tomik ten wprowadza nas w intymny, poetycki świat, w którym rządzą nastroje, emocje, pór dnia, pogody. Zacznijmy teraz od części muzycznej. Przed nami Jagoda Szydłowska, występująca pod artystycznym pseudonimem Berry Blue.
W buty moje wejdź, moją skórę włóż, przejdź tych kilka dróg, którymi doszłam tu. A gdy ci przyjdzie płakać w chwilach, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj Łzy i już więcej mi nie mów, że wiesz, co mi się śni. Bystre światło zgaś, łaskawe lustra zbij. Powiedz, czym jest mrok, gdy się przeglądasz w nim. I gdy ci przyjdzie płakać w chwilach, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj wstrzymać łzy i już więcej mi nie mów, że wiesz, co mi się śni. Więc gdy ci przyjdzie płakać w chwilach, kiedy ja bywałam silna taka, gdy mi brakło tchu, spróbuj wstrzymać łzy i już więcej nie mów mi, że wiesz, co mi się śni.
I znów jest dzień. I znów ranek. Otwieram oczy na miłość.
Biel zagląda w błękit twoich oczu pierzastym cirrusem rozpiętym na nieboskłonie.
Zachciało mi się ciebie z rana. Z całą mą zachłannością, tak od po prostu, od pocałunku aż do w siebie zapadania. Biel zagląda w błękit twoich oczu. Ciepły wiatr unosi zapach lata. Twoje włosy chwila wybrzmiała pięknem.
Wypadłem nagle z obiegu. Dookoła beton, a mnie las rozkwita w głowie.
Las kusi tajemnicą. Odnajduję tam ciebie, nienachalnie wpisujesz się w krajobraz.
Czekam na ciebie, rozbijając czas na sekundy. Ciężaru godzin mógłbym nie unieść.
Żelbetony słów odgradzają ludzi.
Pojedyncza łza ma szansę. W końcu kropla drąży skałę. Sięgnąłem po kwiat, rozjechany czołgową gąsienicą. Krzyczał czerwienią, wciąż jeszcze pachnący. Świat nie ocaleje od przelanej krwi. Tylko morze łez stwarza szansę na pokój.
Deszcz rozmiękcza chodnikowe płyty, kałużeją sekunda po sekundzie.
Ująłem twoją dłoń. Zapadła w moją, pełną zaufania. Od razu cieplej tej jesieni. Bez twojego jestem jałowieje mi serce. Umyka mi twój obraz. Scena za sceną, słowo po słowie. Tylko pamięć serca ocalała.
Układam się do snu tuż obok, ostrożnie, by nie zbudzić śpiącego anioła.
Ciemne chmury nad moją głową. Parasol schowam, nie przyda się. Poszarpane chmury prześwitują deszczem. Las parasolek rozkwitł ponad szarością bruku. W twych oczach pragnę znaleźć zatracenie i obraz naszych wspólnych dni, co dla nikogo nie są obciążeniem.
Poezja niczym sen uwalnia od prozy życia. Strofa po strofie, aż do upojenia.
Udaję się w sen. Może przetną się tam nasze ścieżki, bez uciekania się do wskazań drogowskazów. Spuszczam powieki. Teraz będę cię dotykał oczami wyobraźni.
I to już naprawdę ostatnia z miniatur dzisiaj. Podążam za tobą we śnie. Stawiasz nagie kroki, a ja staram się ich nie podeptać. Dziękuję bardzo. To
Dzisiaj miałam piękny sen, naprawdę piękny sen. Wolności moja śniłam, że wzięłam z tobą ślub. Słońce nam błogosławiło i księżyc też tam był. Wszystkie gwiazdy, gwiazdy nieba, wszystkie gwiazdy pod. O Wiktorio, moja Wiktorio, dlaczego mam cię tylko w snach? Wolności moja, ty Wiktorio, opanuj w końcu cały świat.